Ma być po polsku? Bo jak coś, to znam amerykański język. Cześć Boże, kochani, witajcie. Dzisiejsze słowo, którym się modlę, to nieprzyjaciel. Zimno się zrobiło w Chicago. Przez parę dni było ciepło, dlatego tym bardziej Was proszę o gorącą modlitwę w intencji trwającego kongresu nowej ewangelizacji, tutaj polonijnego kongresu. A słowo to nieprzyjaciel zaprowadziło mnie tak naprawdę w jedno miejsce, to znaczy na modlitwie starałem sobie pomyśleć o tych, których wiem, że mi źle życzą. No, wbrew pozorom jest takich osób dużo, tych, o których wiem, tych, o których nie wiem, pewno jeszcze więcej. I to trwanie na modlitwie po prostu było trwaniem za nich, w ich intencji i prośbą do Boga, by moje serce zostało przez Ducha Świętego uzdrowione od wszelkiej niechęci, od wszelkich złych uczuć i skłonne do tego, czy uzdolnione do tego, by mogło się modlić za tych, którzy mi źle życzą. Życzę wam, życzą, życzę wam życzę Wam takiej łaski Ducha Świętego, która Was właśnie w takie rejony poprowadzi do modlitwy za tych, którzy Wam źle życzą i uwolnienia serca od zwykłych uczuć. I na tę drogę niech nas błogosławi Bóg mogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Do zobaczenia jutro.